Mordo, spokojnie,
Siema, siema, Ozdóbka z tej strony, słuchajcie, słuchajcie. Ostatnio dostaję sporo pytań, jaką furą jeżdżę. To powiem wam tak, nie mam jednej fury, ale fura, która najczęściej pojawia się w filmikach, to właśnie ta fura, którą wam zaraz pokażę. Nazywam ją Niunia 2, bo zawsze swoje auta jakoś tam nazywam i zawsze o nie bardzo dbam. Nie będę wam mówić, co to za fura, dla mnie kultowa. Pokażę wam, jak wygląda z zewnątrz i ostatnio się jakaś firma do mnie odezwała. Nie będę wam na razie mówił, jaki model samochodu. Się zapytała, czy będę jeździł ich furą i reklamował ich furę w tych filmikach, nie? Zobaczcie, kurwa, jak fajnie. Zacząłem od filmików, a już dzwonią, nie? Już jakiś tam napój zadzwonił, już samochód. To słuchajcie, powiem wam bardzo dokładnie, jeżeli będę cokolwiek reklamował, to najpierw to sprawdzę. To samo powiedziałem firmie, powiedziałem, możecie mi dać auto, pojeżdżę miesiąc, jak mi będzie pasowało, mogę później jeździć waszym autem, mogę go reklamować, ale musi być fajne, sprawdzone, a nie, żeby mi powiecie, a ja będę się cieszył, kurwa, i brandzlował, że dostałem coś od was i będę reklamował coś, co mi nie pasuje. Nigdy w życiu. A zobaczcie moją furkę teraz. Furka, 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 furka. Zdziwię was, bo jest to Toyota z 98 roku, jak Abbaster się ze mnie śmiał, że to stary złom. Ale jest... Ja uważam, że samochody mają duszę. Kiedyś sobie kupię Porsche w salonie, a teraz jeżdżę takim autkiem. To jest właśnie autko z moich filmików. Taki łobuz. Oczywiście, tak jak zawsze wam mówię, reklama dźwignią handlu, czyli Bad Boys zareklamowane. Wszędzie reklama. A że lubię Kapitana Amerykę, więc ma takie barwy. O, Bad Boys. I to w ogóle się świeci, wiecie? O, reklamuję fundację. Tutaj mam serce i auxylium. Jak zaczynałem walkę z koksem, obiecałem, że będę ich reklamował. Reklamuję do tej pory, nawet nie wiem, czy wiedzą. Mediaplastyk to firma, która mnie oklejała. A to tutaj coś świeci na złoto, to Bad Boys, Bad Boys. No, a z przodu Punisher, Punisher. Jak byłem dzieckiem, byłem strasznie tym podjarany. Tylko mój Punisher ma tutaj, nie wiem, czy widać czerwone oko jak Terminator. No, taka furka. W środku fajnie zrobiona, nie będę wam pokazywał, ale bardzo przyjemnie się jeździ. Bardzo fajnie chodzi. O, pokażę wam, jak chodzi. Czekajcie. To jest fajne. Patrzcie.
Zobaczcie, jak fajnie mruczy. Tak mruczy, nie? Teraz patrzcie. Mruczek. Delikatnie, a teraz nie chcę sąsiadów budzić, bo jest późno, ale czego? Jakbym dał jeszcze mocniej, to by zaczął strzelać, ale nie, bo sąsiadów. A klakson mam od tira wstawiony, że jak ostatnio zatrąbiłem, zapomniałem, to mi rowerzysta salto wywinął. I musiałem go wyciągać, biedactwo. Prawie go połamałem, typa. No ale wyjechał mi na drogę, jego wina. O, a to jest firma, która pomyślała, zadzwoniła do mnie i poprosiła, żeby dać ich reklamę na moje auto. Firmy, które myślą. Zobaczcie, kręcę proste filmiki. Ludzie to oglądają, bo mówią, że fajnie gadam. Ale zawsze może coś w tle leżeć. Mogę jeździć specyficznym samochodem, jeżdżę specyficznym, ale mogę jeździć jakiejś firmy. Po prostu reklama jest wszędzie, tylko ludzie, zauważyłem, jeszcze nie myślą. Na zachodzie to już jest normalne, nie? Że nie prosty produkt, jak to w Polsce celebryci robią, kurwa. Wrzucają jakieś zdjęcie swoje i napisane ulica ta i ta, tu i tu, salon taki i taki. Trz. W życiu takiego czegoś nie zrobię. Ja jak idę, to w tym salonie albo nakręcę filmik, albo zrobię jakieś normalne zdjęcie. Nie, dobra. Nie będę się wypowiadał na temat polskich celebrytów, bo zaraz mnie zaczną jechać, nie? No, a to jeszcze raz moja fura, zobaczcie. A z tyłu mój tam garaż. Bo ja też nie mogę mieć normalnego garażu. Uff, patrzcie, to jest mój garaż. Król, król, król. Kurde, wszystko to jest, wiecie co? O, kiedyś tak przyjeżdżałem ze znajomymi i sobie malowaliśmy MMA. <laughs> O, kiedyś moją liczbą było 22, teraz jest 23. Sekret działa, o tam sekret. Bad boys, bad boys. Ja nie mogę mieć normalnego. O właśnie, jak mówimy, zobaczcie. 23 teraz, wcześniej 22. No i zobaczcie, co mam w garażu. Gaśnice, nawet dwie. Patrzcie. Nawet dwie gaśnice tu mam. Przezorny zawsze ubezpieczony, wiadomo, co się będzie działo. Dobra. Już poznaliście moją furę bad boysowską. Więc jak ją gdzieś widzicie na mieście, to możecie machnąć, zawsze pozdrowię. Nie ścigam się, chyba że ktoś mnie wkurzy, to mogę mu pokazać. Jakiś silniczek jest w środku. Pozdro, yo!